Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Paulina Kuczera, witam i zapraszam na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. A moi goście to Karolina Kotra oraz Dorota Kurowska, przedstawicielki zespołu Sezon na Czereśnie.
Witamy. Cześć, witamy wszystkich serdecznie.
Dzień dobry.
Dziewczyny, co prawda sezon na czereśnie już minął, ale narobiłyście mi smaku na to, żeby poznać bliżej wasz zespół. Powiedzcie coś więcej o sobie.
Chodzi o to, żeby ten sezon trwał przez cały rok. Taka jest nasza trochę idea, no bo nie znam nikogo, kto nie lubi czereśni. Można nie lubić wątróbki, jakichś flaczków, nie wiem czego tam jeszcze, ale kto nie lubi czereśni, nie? Więc stąd nazwa, a ideą jakby jest to, żeby, żeby ten sezon jakby pełen słońca, pełen radości, wtedy kiedy mamy energię, bo wszystko się dzieje latem tak naprawdę, żeby on trwał po prostu przez cały rok. No, nie tylko na naszych koncertach, ale, ale wszędzie tam, gdzie się nas słucha, gdzie się nas ogląda.
Mhm.
<laughs>
Skoro już o tytule coś powiedziałyśmy, to właśnie co było taką inspiracją do tego, żeby zespół nazwać Sezon na Czereśnie? Czy właśnie to, tą świeżość, tą sezonowość? Jak to wyglądało?
Myślę, że też czereśnie odzwierciedlają taką radość i chcemy grać na chwałę Pana, pokazywać, że chrześcijanin może być radosny i właśnie ten czas tak w przeciągu całego roku, żeby trwał.
Chodzi o to, żeby
<laughs>
Mhm.
sezon trwał dłużej. <laughs>
Zespół w ostatnim czasie, dokładnie chyba mija tydzień, odkąd opublikowaliście utwór Siedem dusz, który z kolei promuje drugą edycję kampanii. O jaką kampanię chodzi?
Siedem dusz to kampania, gdzie siedmiu katolickich twórców łączy się, żeby zainspirować do wiary w Jezusa poprzez opowiedzenie świadectwa swojego, wiary, relacji z Bogiem. To już jest właśnie druga edycja. Pierwsza cieszyła się dużą popularnością.
No tak, i pierwsze świadectwo już wyszło bodajże tego małżeństwa naszego wspaniałego.
Tak, we wtorek.
Zresztą można je znaleźć i na Facebooku, i na pewnie, myślę, że stronie też chyba, nie? Ma, mają chyba swoją
Tak, i na Instagramie też jest.
Mhm.
stronę, Instagram tak samo, więc w mediach, w mediach społecznościowych ważne jest to, żeby jakby mówić o swojej relacji z Panem Bogiem, bo teraz to jest temat nie chcę powiedzieć, że tabu, ale jednak taki, którego się unika. Mało osób chce mówić o swojej wierze, a ci, którzy się do niej przyznają, no też muszą znaleźć w sobie troszkę takiej odwagi, żeby, żeby się jakby nie tylko tego nie wstydzić, ale żeby spróbować też przekonać, że to nie jest nic obcego, że to nie jest nic trudnego, że to nie jest nic wymagającego, tylko po prostu człowiek od zawsze był stworzony do tego, żeby jednak szukać bóstwa w swoim życiu, żeby jednak ten Pan Bóg, jakaś siła wyższa nad nim nie tylko panowała, ale pomagała mu żyć.
Wasza wiara jest silna i też o tym śpiewacie.
Znaczy myślę, że każdy z nas ma swoją relację z Panem Bogiem i e, chyba ważne jest to, że mm, jak się łączymy, żeby, e, żeby ta relacja cały czas gdzieś tam pracowała, e, żeby ją umacniać, żeby ją e, rozwijać w sobie. Wiadomo, że każdy z nas też ma swoje e, różne trudne chwile i kryzysy. Ja na przykład e, lubię taki czas, kiedy się kłócę z Panem Bogiem, bo, bo wtedy ta relacja też, tak jak w małżeństwie, nie? Ona wtedy ożywa. E, Nie, nie ma takiej stagnacji, nie jest, nie, tam gdzie się wkrada gdzieś tam rutyna czasami, czasem dobrze się jest pokłócić po prostu. No i tak właśnie się kłócimy z Panem Bogiem nieraz. <laughs> Znaczy właściwie to on te kłótnie wygrywa, ale <laughs> bardzo często.
Mhm.
Ale, ale cieszę się tym, że, że tak jest. Natomiast no, ważne, żeby ta wiara jednak, jednak była żywa.
Mhm.
Jednak była żywa.
A Karolino, powróćmy jeszcze może do samego początku, bo stosunkowo jesteście młodym zespołem.
Tak, dwa lata temu, około marca, okazało się, że nasz znajomy zostanie księdzem. No i chcieliśmy dać coś od siebie, a że najlepiej chyba z tego <laughs> wszystkiego wychodzi nam granie i śpiewanie, to postanowiliśmy po mszy prymicyjnej zorganizować koncert. No i koncert się udał i nastała taka cisza po tym koncercie, zaczęło nam brakować tych wspólnych spotkań, grania i postanowiliśmy, że zrobimy coś więcej, że spotkamy się jeszcze raz i spróbujemy.
Mhm. I to spotkanie zaowocowało właśnie owoce, czereśnie, sezon na czereśnie, zatem wejdźmy do tego sadu i porozmawiajmy, e, o sadzonkach, czyli kto dokładnie tworzy zespół.
Zacznijmy od wokalistek. To są młode dziewczyny. Jedna pracująca, druga studentka.
Studiujące, tak.
Nasza skrzypaczka też studiuje jeszcze, więc właśnie to jest niesamowite, że jakby zespół tworzą różne osoby na różnym etapie swojego życia. Są osoby, które już pracują, mają swoje rodziny, są ustatkowani, a są też takie osoby, które jeszcze szukają tej swojej drogi. Więc to jest takie ciekawe, no bo z jednej strony musimy się liczyć z tym, że na przykład młodzi nasi jeżdżą na studia, czyli mają wykłady, czyli musimy brać pod uwagę ich naukę i egzaminy, no i wiadomo, że tak, tak, z próbami, przede wszystkim z próbami.
Trzeba to pogodzić, nie?
No i też ze zjazdami, no bo to jednak spotykamy się raczej w Porąbce i chcemy tam tą Porąbkę trochę rozsławiać.
I, i tam mamy też swoje próby. Natomiast no, ja na przykład jestem osobą pracującą tak samo, więc już mam, mam taką swoją pozycję, że tak powiem, życiową, ugruntowaną troszkę. Ale na przykład mamy wśród siebie leśnika, który też kocha przyrodę, jest to nasz perkusista Kamil, pozdrawiamy go serdecznie. <laughs> I, no i wiadomo, że każdy z nas jakby idzie w, w swoim kierunku, bo najważniejsze to jest podążać jakby tą drogą, którą się w głębi duszy uważa za swoją.
Mhm. Ale jest, e, coś, co was wszystkich łączy, jest taki jeden wspólny mianownik.
Staramy się uczestniczyć w takich różnych wydarzeniach religijnych, bardzo lubimy uwielbienia. To jednak uwielbienie jest jednak takim stanem duszy człowieka, który jest, jest trudny do osiągnięcia to, zwłaszcza wtedy, kiedy jest trudno, kiedy jest ciężko, ale mimo wszystko no chcemy, żeby ta nasza muzyka też trochę tak pobudzała do uwielbienia, tak, do, do takiej mocy, która, żeby pokazywała jakby moc Pana Boga w naszym życiu. No bo na koncertach to się bardzo jakoś tak mocno czuje, a potem człowiek wraca do swojego życia codziennego, no i jest pod górkę.
Właśnie ta muzyka trafia do serc, y, też chwali Boga, tak jak tutaj mówisz, ym, ale waszą taką misją jest też, e, niesienie pomocy.
<laughs>
Mówię tutaj o waszym udziale w różnych koncertach charytatywnych. Tak też zresztą się poznaliśmy na jednym z
Tak.
Mhm.
koncertów w Porąbce Uszewskiej. E, O to też chodzi, prawda? Żeby, e, poza tym chwaleniem Boga też, e, swoją muzyką, postawą przynieść coś dobrego.
Tak, to wtedy, y, to jest ważny czas dla nas, takie koncerty charytatywne, bo mm, wtedy widać, że ta nasza muzyka ma jakieś takie y, realne przełożenie na życie, że właśnie możemy czynić coś dobrego, y, tą naszą pasją.
Mhm. Dużo takich koncertów charytatywnych już jest za wami?
Graliśmy dla Oskarka, dla Zuzi właśnie wtedy, kiedy się poznaliśmy, dla Kubusia i jeszcze kilka razy w Domu Dziecka w Żmiącej.
Mhm. Dwa lata zespół istnieje, prawda? Ale na pewno macie już na swoim koncie jakieś osiągnięcia.
Można tu wymienić koncerty, tak?
W Nowym Sączu, tak.
W Nowym Sączu, na przykład w Bazylice Świętej Małgorzaty przy okazji odpustu.
Mhm.
Ja wtedy jeszcze do zespołu nie należałam, ale już wtedy się polubiliśmy.
A gdzie się właśnie poznaliście wszyscy?
Y, To różnie, zależy na jakim etapie, tak.
Zależy z kim też, bo
Bo tym bardziej zespół też ewoluował już trochę, prawda? Od początku troszkę się skład
tak, i mamy trochę
Tak.
pozmieniał.
bardziej taki stabilny skład, bo na początku rzeczywiście te osoby się troszkę się zmieniały, wiadomo, jednak ten początkowy etap życia, czyli życia studenckiego, wiąże się ze zmianami. I czasami jest tak, że po prostu te drogi się rozchodzą, no bo wiadomo, że ktoś może mieć tam inne plany. Natomiast no, w tej chwili już mamy taki, uważam, bardzo dobry skład ludzi, którzy mogą liczyć na siebie wzajemnie. I to jest niesamowite, że się też nawet prywatnie się wspieramy, nie tylko tak, że spotykamy się na próbach, gramy i każdy jedzie w swoją stronę, ale staramy się tak jakoś wspierać. Natomiast no, na pewno koncert w Nowym Sączu, na pewno ten koncert jeszcze w Szynwałdzie chyba, tak? To był też taki, taki festyn rodzinny.
Tak, to też.
Właśnie to jest niesamowite, że, że mimo, że to jest muzyka chrześcijańska, I czasami ludzie jak słyszą zespół chrześcijański, no to, to z takim dystansem podchodzą, to jednak bardzo dużo rodzin przychodzi na, na nasze koncerty i, i właśnie dzieciaki się świetnie bawią, bo zawsze mamy coś dla dzieci. No i dorośli też, też słuchają tej muzyki, także już tam im to jakby nie, nie tylko nie przeszkadza, ale jednak troszkę pociąga, żeby, że jednak ta muzyka jest taka atrakcyjna.
Mhm. Stanowicie jedno, tak jak powiedziałyście, świetnie się ze sobą dogadujecie, lubicie spędzać ze sobą czas. E, powiedzmy jeszcze właśnie o tym ostatnim waszym utworze. E, gdzie powstawały zdjęcia do tego teledysku?
Część ujęć powstawało w Porąbce Uszewskiej, tam gdzie właśnie mamy próby, <laughs> skąd się wywodzimy, część w Rożnowie.
Mhm.
I za te piękne kadry odpowiedzialny jest Marian Czesak i Łukasz Król i serdecznie im dziękujemy, bo praca z nimi to <laughs> naprawdę
Tak, spisali się chłopcy.
Mhm.
coś.
Tak.
To powiedzcie jeszcze, jakie znaczenie, jaką rolę odgrywają te kolory, które jeszcze, jeśli, jeśli nasi widzowie nie widzieli tego teledysku i go zobaczą, gdybyście powiedzieli o też takim przesłaniu samego utworu.
Mhm. No, samo przesłanie to jest jedna najważniejsza myśl, czyli Pan Bóg łączy to, co różne, w jedno wielkie dzieło, które jakby odbywa się na Jego chwałę. I to, to też miały pokazać te nasze kolory, czyli, czyli to, że każdy z nas jednak ma trochę inny charakter, jest na innym etapie życia, troszkę inaczej nawet rozpatruje muzykę, bo okazuje się, że mamy też różne gusta muzyczne. Jak na przykład nasz Fabian, czyli klawiszowiec nasz, on bardzo lubi słuchać rapu. Karolina jest po szkole muzycznej i bardzo też jest mocno związana z klasyką, tak?
Tak. Klasyka raczej. <laughs>
I ktoś by powiedział, jak tutaj muzyka chrześcijańska się w to wpisuje, nie?
Tak, dokładnie tak. I ja z kolei też lubię takie starsze klimaty, czyli powiedzmy lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte też muzyki, więc troszeczkę też mam inny gust. Kamil, z tego co pamiętam, to on dużo rocka, lubi takie mocniejsze uderzenia, to jest perkusista nasz.
Tak.
No i dziewczyny też mają swoje gusta muzyczne, takie może bardziej współczesne, ale, ale to jest niesamowite, że wszyscy jakby spotykamy się i wszystko gra. Czyli jesteśmy w stanie po prostu zagrać razem coś. Nasze piosenki powstają często w krótkim czasie, na przykład na potrzeby chwili, tak jak teraz do kampanii Siedem Dusz. Sama piosenka, sam tekst powstał rzeczywiście w dwa dni. Zajęłyśmy się razem z nim, razem z Karoliną, więc
Tak.
Czyli wy jesteście odpowiedzialne za tekst
tak, tak, tak.
Za tekst Dorota.
Siedem dusz. Mhm.
Za, za, za teksty ja, za muzykę, aranżację właściwie wspólnie, więc tak, tylko cały proces jakby tworzenia piosenki, czyli potem wiadomo, musimy się zastanowić nad tym, co chcemy przekazać, jak te zdjęcia mają wyglądać.
Dwa dni, bardzo szybko.
Trzeba poświęcić czas na to, żeby nagrać to w studio, co też jest trochę wymagające, ale, ale też pozdrawiamy nasze studio w, w koło Nowego Sącza. I, i też jest jakby współpraca z panem Piotrem jest niesamowita.
Bardzo jesteśmy mu wdzięczni za, za też wszelkie rady, bo jednak jesteśmy tym początkującym takim zespołem, raczkującym jeszcze, a mimo to spotykamy na swojej drodze ludzi, którzy bardzo nas wspierają.
Doroto, miałaś jakieś natchnienie też do napisania tego utworu? Że to tak w krótkim czasie powstało, a jest taki efekt.
Trochę tak. Trochę tak, bo jestem też autorką y, y, hymnu na drugi, bodajże drugi zjazd osób młodych konsekrowanych w Częstochowie. Napisała do mnie właśnie kiedyś siostra Monika i poprosiła o tekst. I tam rzeczywiście idea mniej więcej była ta, podobna, czyli różne charyzmaty różnych zgromadzeń zakonnych, a ten sam Stwórca, ten sam dawca, ten, ten sam Pan.
Mhm.
I jakby opierając się na tej myśli, szukałam fragmentów też w Piśmie Świętym, żeby jednak troszkę do tego nawiązać, wiadomo, i do Ewangelii. I zawsze gdzieś w naszych piosenkach tam ten motyw ewangeliczny się pojawia, także taka była inspiracja.
Mhm. Mija tydzień, ile już wyświetleń?
Prawie cztery tysiące!
Cztery tysiące.
<laughs>
To duży sukces.
No dla nas tak, dla
Jak na taki zespół
Mhm.
nas to bardzo dużo znaczy.
mały, to tak, tak.
Ale to nie koniec, ponieważ waszym marzeniem jest wydanie płyty, która, z tego co wiem, jest już w realizacji. Czy to prawda?
Tak, już mamy nagrane dwie piosenki, planujemy ich około dziesięć, no ale to wszystko wymaga czasu.
I nie tylko.
I nie tylko.
I środków finansowych.
<laughs>
<laughs> I środków finansowych jak wszędzie.
Tak.
Niestety tak. I zapewne koronawirus też no, nie pomógł w tworzeniu tej płyty.
Mieliśmy przestój, nie mieliśmy gdzie ćwiczyć. Najpierw wiadomo, nie można było się spotykać, później właśnie mieliśmy problem z salą na próby. No i tak, ze studiem.
Ze studiem też podobno, bo też było zamknięte, więc też było podobnie. No niestety ten koronawirus nam troszkę chciał zamieszać, ale ja mam przeświadczenie takie, że zawsze kiedy się dzieje dobro, kiedy dzieje się dużo dobrych rzeczy i powstają nowe dzieła, zawsze gdzieś tam po drodze napotyka się przeciwności. I najważniejsze, żeby się w tym po prostu nie poddawać, tylko być sobą i dążyć do celu, który mamy wyznaczony.
Mhm.
Ale tak naprawdę tak, te,
Bo może to też jest po coś, tak?
Tak, na pewno.
też nagraliśmy dwa utwory podczas kwarantanny. Co prawda one są w warunkach właśnie takich nagrywane na telefonach, na dyktafonach. Nie jest to świetna jakość, ale nie poddaliśmy się i nie zrezygnowaliśmy. Zapraszamy na nasz kanał na YouTubie Sezon na Czereśnie. Zapraszamy też na naszego Facebooka, tam pojawiają się informacje, gdzie można nas posłuchać, zobaczyć, spotkać się z nami.
Tak, na kon- o koncertach albo ewentualnych na przykład oprawach liturgicznych mszy też informujemy na bieżąco, więc jak ktoś obserwuje Instagrama i Facebooka, zapraszamy.
Mhm. A taki najbliższy wasz koncert?
dwudziestego piątego października w Gosprzydowej. To będzie koncert na zakończenie tego czasu różańcowego. I tam o godzinie około piętnastej prawdopodobnie zagramy.
A myśleliście jeszcze coś zmienić w zespole albo y, przyjąć jeszcze kolejnych członków?
Na razie chyba
Sadzonki, nowe sadzonki?
Jesteśmy otwarci, natomiast na ten moment ten skład, który mamy, staramy się po prostu dopracować też te utwory, nad którymi pracujemy już od dłuższego czasu, więc raczej skupimy się teraz na płycie, na wydaniu tej płyty. I tak dziękujemy naprawdę wszystkim za wsparcie, bo okazuje się, że dużo ludzi dobrej woli się odzywa, tak, żeby, żeby ta płyta mogła powstać. W ogóle byłam zaskoczona tym, że na przykład po graniu naszym na mszach świętych w, w Dębnie czy, czy w Gosprzydowej ludzie po prostu podchodzili i pytali, czy mamy swoją płytę i czy ona jest do, dostępna, więc tym bardziej nas to tak mobilizuje,
Mhm.
mobilizuje, <laughs> tak.
żeby to skończyć. Oczywiście, ale niesamowicie dużo dobrych ludzi i to jest bardzo pozytywne, bo to przywraca wiarę w, w drugiego człowieka na pewno. Natomiast no tak, pierwszym priorytetem jest teraz płyta i ten skład, który mamy, myślę, że do tej płyty na ten moment nam wystarczy. Natomiast nie zamykamy się, tak, nie mówimy nie, nie zamykamy się.
Nie mówimy nie.
Dlatego też jak już wydacie tą płytę, to mam nadzieję, że spotkamy się i porozmawiamy o, o tym, co tam dokładnie się znajduje, ale też, aby przyspieszyć ten proces powstawania płyty, miłośnicy, sympatycy waszego zespołu mogą was wesprzeć. W jaki sposób?
No na ten, na ten moment to po prostu przez kontakt z nami przede wszystkim, taki bezpośredni, bo e, pracujemy nad tym, żeby to jednak było jakoś tam bardziej usystematyzowane. Owszem, e, też mamy zbiórkę swoją na Patronite, e, można się tym zainteresować. Też ona jest jakby wpisana w kampanię siedem dusz, więc e, jakby wspierając nasz zespół też wspieramy trochę kampanię i warto to robić, bo, bo to jest naprawdę bardzo dobra sprawa. Natomiast no, później to, no to tak jak mówię, bez bezpośrednim kontakcie z nami albo podczas koncertów tak samo, czy tam podczas naszych, naszych grań. Nie?
Mhm.
No, no, przy mszach świętych i o obstawach liturgicznych.
Dlatego ja trzymam za was kciuki. Bardzo wam życzę tego, żeby to marzenie o wydaniu płyty no, spełniło się. Pozdrówcie wszystkich członków zespołu. Ja już bardzo wam dziękuję za rozmowę, a Państwa zostawiam z utworem Siedem dusz.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.
Jeśli zgodnie dwaj lub trzej prosić będą w imię me, rzekł Pan, i ducha swego dał. Złączył, co tak różne jest, żeby świat mógł o nas rzec, choć patrz, jak miłują się. Tam, gdzie zgoda, pokój jest, tam Bogactwo chwały Twej i moc, co góry może wznieść. Zjednoczeni w imię Twe, Jezu, dziś wzywamy Cię, Ty przyjdź. Oblicze ukaż swe. Panie, wznosimy ręce Twojej łaski, Twego ducha dziś chcemy więcej. Panie, wznosimy ręce Twojej łaski, Twego ducha dziś chcemy więcej. Siedem darów ducha w nas, siedem dróg, lecz jeden Pan i cel, by razem przy nim trwać. Uwielbiajmy Ojca dziś, Syna, co jest jedno z Nim, niech Duch ożywia miłość w nas. Tam, gdzie zgoda, pokój jest, tam bogactwo chwały Twej i moc, co góry może wznieść. Zjednoczeni w imię Twe, Jezu, dziś wzywamy Cię, Ty przyjdź. Oblicze ukaż swe. Panie, wznosimy ręce Twojej łaski, Twego ducha dziś chcemy więcej. Panie, wznosimy ręce Twojej łaski, Twego ducha dziś chcemy więcej. Panie, wznosimy ręce Twojej łaski, Twego ducha dziś chcemy więcej. Panie, wznosimy ręce Twojej łaski, Twego ducha dziś chcemy więcej.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.